Młodszy brygadier Robert Licznerski, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Malborku. W ubiegłym tygodniu odnotowaliśmy łącznie szesnaście zdarzeń, w tym dziewięć miejscowych zagrożeń, cztery pożary i trzy alarmy fałszywe. Wśród miejscowych zagrożeń mieliśmy cztery razy działania związane z podejrzeniem podłożenia ładunku wybuchowego w szkołach, dwa wypadki drogowe, otwarcie mieszkania, dwa razy usuwaliśmy plamę oleju z drogi. Wśród pożarów mieliśmy cztery pożary traw, wśród alarmów fałszywych trzy zdarzenia też związane z podejrzeniem podłożenia ładunku wybuchowego w szkołach.
Dzień dobry, młodszy aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. W miniony weekend policjanci ruchu drogowego z malborskiej Komendy obsłużyli dwa wypadki drogowe. W piątek około godziny dziewiątej dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Malborku odebrał zgłoszenie o wypadku, do którego doszło na skrzyżowaniu ulic Aleja Rodła i siedemnastego marca w Malborku. Na miejsce natychmiast zostali skierowani policjanci ruchu drogowego, którzy zabezpieczyli to miejsce. Pracujący na miejscu funkcjonariusze wstępnie ustalili, że trzydziestotrzyletnia kobieta kierująca dostawczym Fordem, wyjeżdżając z ulicy siedemnastego marca, przejechała na czerwonym świetle i uderzyła w nadjeżdżający od strony Tczewa Volkswagen. Pojazdem Volkswagen kierował sześćdziesięciodwuletni mężczyzna. W wyniku tego zdarzenia obrażeń ciała doznała sześćdziesięciotrzyletnia pasażerka Volkswagena, którą przewieziono do szpitala. Policjanci sprawdzili stan trzeźwości kierowców, oboje byli trzeźwi.
Dnia szóstego maja o godzinie siódmej pięćdziesiąt sześć otrzymaliśmy zgłoszenie o podejrzeniu podłożenia ładunku wybuchowego w budynku szkoły przy ulicy Reymonta w Malborku. Po dojeździe zastępów z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku na miejscu zdarzenia zastano kierownictwo szkoły, które wcześniej otrzymało informację o podłożeniu ładunku wybuchowego. Działania ratowników polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, wyznaczeniu strefy zagrożenia, do której nie miały wstępu osoby postronne. Następnie ratownicy ewakuowali dwieście osiemnaście uczniów oraz dwudziestu siedmiu nauczycieli poza teren szkoły w wyznaczone miejsce. Oddział przedszkolny, gdzie było dwadzieścia dwa dzieci, został skierowany do pobliskiego przedszkola. Policja po rozpoznaniu i sprawdzeniu całej szkoły nie stwierdziła żadnych materiałów niebezpiecznych. W tym samym dniu o godzinie piętnastej trzynaście otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym samochodu osobowego z rowerzystą w miejscowości Tragamin. Na miejsce zdarzenia zadysponowano dwa zastępy straży pożarnej. Po przybyciu na miejscu, na miejsce zdarzenia kierujący działaniem ratowniczym stwierdził Że doszło do potrącenia rowerzysty przez samochód osobowy marki Ford. Poszkodowany mężczyzna znajdował się na poboczu drogi, był przytomny. Kierującemu samochodem nic się nie stało. Ruch na drodze krajowej numer pięćdziesiąt pięć odbywał się wahadłowo. Działania ratowników polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy poszkodowanemu rowerzyście i przekazanie tej osoby do zespołowi ratownictwa medycznego.
W piątek około godziny dwudziestej w Starym Polu policjanci z malborskiej drogówki zatrzymali do kontroli kierowcę skutera. Po sprawdzeniu narkotesterem okazało się, że dwudziestoletni mężczyzna kierował pod wpływem środków odurzających. Mundurowi przeszukali ubranie mężczyzny i jego pojazd. Funkcjonariusze przy dwudziestolatku znaleźli zawiniątka z zawartością zielonego suszu. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu. Badanie wykazało, że zabezpieczone substancje to marihuana. Ponadto funkcjonariusze ustalili, że zatrzymany mężczyzna nie posiada prawa jazdy. Mężczyźnie przedstawiono już zarzut posiadania narkotyków, za to przestępstwo grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Mężczyzna odpowie również za jazdę pod wpływem środków odurzających i bez prawa jazdy. Do kolejnego wypadku doszło w niedzielę około godziny piętnastej na moście na rzece Nogat w Malborku. Kierująca Oplem trzydziestojednoletnia kobieta nie zachowała ostrożności i najechała na tył Skody, która zatrzymała się przed przejściem, żeby ustąpić pierwszeństwa pieszym. Funkcjonariusze przeprowadzili badanie stanu trzeźwości, które wykazało, że kierowcy byli trzeźwi. W tym zdarzeniu obrażenia odniosła dziewiętnastoletnia pasażerka Skody, którą przewieziono do szpitala. Mundurowi zatrzymali trzydziestojednolatce prawo jazdy. Podczas weekendu malborscy policjanci obsłużyli sześć kolizji drogowych, zatrzymali cztery osoby poszukiwane, jednego nietrzeźwego rowerzystę oraz wystawili piętnaście mandatów karnych, głównie za przekroczenie prędkości i stan techniczny pojazdów.